S T S. Wspieramy polski sport.
No, szału nie ma, ale myślę, że też nikt, nikt tego szału nie obiecywał jeszcze na Zakopane. Dla mnie najważniejsze jest to, że zacząłem z poziomu, w jakim skończyłem w Predazzo, czyli od takich dobrych skoków, przede wszystkim z dobrym czuciem, gdzie czuję dobrze pozycję najazdową, odbicie, lot, gdzie mogę coś popracować.
No i myślę, że teraz Fannemel oddał najdłuższy skok w tej serii kwalifikacyjnej.
Także myślę, że te trzy skoki były w miarę podobne. Minimalnie według mnie w tym skoku kwalifikacyjnym to odbicie było, było krótsze, ale technicznie myślę, że wiele nie, nie odbiegał ten skok od poprzednich.
sto trzydzieści dwa metry, a więc tyle samo ile Kuba Wolny. sto trzydzieści dwa meters.
Te warunki naprawdę nas nie, nie, nie rozpieszczały i była taka seria, gdzie ciężko było odlecieć, później jury podwyższyło belkę, także no, taki jest ten sport, ale jestem przede wszystkim zadowolony z tej, z tej pracy dzisiaj wykonanej.
Jest trzeci z notą sto osiem i pół punktu. sto osiem point five points, third place for Fannemel. Zniszczoł, Wolny, Fannemel, a z numerem czterdziestym
Jak się dzisiaj skacze?
Znaczy, muszę powiedzieć, że skacze się dziwnie, bo też wiadomo, że przede wszystkim ta cisza do Zakopanego nie pasuje i, i jest to coś no, nienormalnego jak na Zakopane, ale skocznia jest bardzo dobrze przygotowana mimo tego, co działo się przez ostatnie tygodnie, bo tutaj naprawdę dzień w dzień mocno padał śnieg i myślę, że wielkie brawa należą się ekipie, która przygotowuje skocznię, bo tutaj dzień i noc pracowali, żeby przygotować skocznię.
już ruszył Słoweniec Anže Lanišek. I kto wie, czy po tym skoku Słoweniec nie objęje prowadzenia. sto trzydzieści jeden i pół metra, sto ena in Klingeset in pole method, one hundred thirty-one point five point meters.
Ten wiatr zmienia troszkę kierunek, szczególnie za progiem, co nie jest ułatwieniem dla zawodników. Myślę, że w tej chwili śnieg nie jest przeszkodą, ponieważ pada już coraz rzadziej.
Wartość będzie oczywiście nota dla Słoweńca, jest czwarty.
Także no jest to taka fajna, wielka krokiew, jaką, jaką pamiętam z treningów.
sto siedem i sześć dziesiątych punktu, one hundred seven point six points for Trunk for Lanišek, a z numerem czterdziestym pierwszym
W ogóle zakładasz, że masz szansę jutro skakać w drużynie, czy...
Znaczy, szczerze mówiąc, jakby nie skakałem dzisiaj z, z myślą o, o dniu jutrzejszym.
reprezentant Szwajcarii aus der Schweiz, Simon Ammann.
Chciałem wykonać e, jakiś malutki kroczek naprzód, albo po prostu cały czas utrzymać ten, ten poziom. Decyzja należy do Stefana. Myślę, że, że my w trójkę ze Stefanem i Kubą mamy jednakowe szanse na to, żeby startować w drużynie, ale ostateczną decyzję podejmie Stefan.
sto dwadzieścia jeden metrów, hunderteinundzwanzig
Na razie prowadzi Olek.
No na razie prowadzi Olek, no oczywiście zapomniałem o Olku.
meter, one hundred twenty-one meters, dziewiąty w Val di Fiemme w drugim dniu, czternasty w Oberstdorfie.
Eee, także no pozostawmy to już Stefanowi.
Łapiesz taki wiatr w żagle od Predazzo.
To najlepsze rezultaty w tym sezonie
Tutaj te skoki treningowe też fajne. Te, gdybyś wywalczył miejsce w drużynie, to byłby taki duży zastrzyk dla ciebie, taki pozytywny, taka pozytywna dawka?
czterokrotnego złotego medalisty Mistrzostw Olimpijskich, dziewięćdziesiąt cztery i cztery dziesiąte punktu, czternasta pozycja, vierundneunzig Komma vier punkty, damit vierzehnter Rang für Simi Amann.
Na pewno byłby to zastrzyk takiej pozytywnej energii, której zresztą od Predazzo mi nie brakuje, ale e, ja zawsze dobrze czułem się w konkursach drużynowych, kiedy ta taka presja jest troszkę większa, dobrze mi się skakało, także w Wiśle zaraz po kwalifikacjach powiedziałem, że nie jestem gotowy i po prostu no, nie czuję się na siłach, żeby skakać.
Z numerem czterdziestym drugim reprezentant Austrii Manuel Fettner.
Myślę, że tu ta sytuacja się zmieniła i jestem do tego gotowy, ale uszanuję każdą decyzję, bo jesteśmy jedną drużyną i e, wygrywamy i przegrywamy razem.
A jesteś na tyle pewny swoich skoków, że nie denerwowałbyś się, gdyby to na ciebie Stefan Horngacher postawił jutro?
Austriak, który był ósmy w Val di Fiemme, piętnasty w Ruce w drugim dniu zawodów w tym skoku kwalifikacyjnym.
Nie, nie ma mowy o nerwach. Jakby znam też swo- swoją wartość, wiem, nad czym mam pracować i koncentrując się na tych rzeczach, co dziś jestem w stanie oddawać takie skoki.
Jeszcze czekamy na pomiar odległości sto dwadzieścia Metrów, hundertsechsundzwanzig,
Tych trzech skoków w Najlepszy był drugi, bo wynik taki.
Czy tak mówię, ciężko mi to porównać.
hundertsechsundzwanzig meters, sto jeden i osiem dziesiątych punktu jest dziewiąty, neunter Akturzeit mit hunderteins Komma acht Punkte.
Muszę też ten skok przeanalizować z trenerem na wideo. Według mnie drugi był najlepszy też w takich fajnych warunkach, które umożliwiły e, uzyskanie dobrej odległości.
Z numerem czterdziestym trzecim reprezentant Japonii, for Japan,
Na kwalifikacjach to wpływ wiatru na odległość miał.
To
Wiatr miał
Yukiya Sato.
nie jest ostatnie pytanie.
największy wpływ na tę odległość?
Myślę, że tak, bardzo niska belka najazdowa, do tego wiatr w plecy, także no nie było łatwo na pewno.